Yo, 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 z tej strony Michał z kanału Run Mountain Travels. Po dłuższej przerwie zapraszam Was na drugi film z Madery, w którym na pewno nie zabraknie pięknych widoków, fajnych trekkingów i ciekawych miejscówek.
No i dojechaliśmy do Ponta de San Lourenco, czy coś takiego. Teraz sobie idziemy na lekki trekking na sam koniec Madery, na ten południowo, nie, przepraszam, na północno-wschodni kraniec. No idziemy połazić. Tak więc coś pewnie ciekawego zobaczycie.
Tata jest tu.
Chodźcie. Idziemy sobie szlakiem PR8. Bo tak są oznaczone te szlaki tutaj na Maderze. Czyli PR jakaś cyferka.
Ona zrobiła się.
Całość tego szlaku PR8 to jest 3 km, tak więc easy peasy lemon squeezy.
Byśmy sobie filmiki nagrywali. Na telefon, na którym nic nie ma.
Patrzcie, tiktokerki, vlogerki. Tu przeszła już youtuberka, już skończyła swoją karierę. Zrobiła milion subów i...
I z tej okazji wypuszczam swoją linię ciuchów.
<laughs> A jakiś nastolatek robi milion subów i z tej okazji wypuszcza nową linię ciuchów.
Tato, idziemy tutaj, bo...
Idziemy tutaj, no. No, a możesz iść w lewo, i tam zostać. Idź z nim. Na razie PR8. Mega, mega propsy. Mega się nam na razie podoba. Przyjemny szlaczek. Ciepło fest. Krótka koszulka. Krótkie spodenki wskazane. Piwa nie leją, to jest problem. Może dalej. Zobaczymy. Na razie bajeczka.
To. No to jest Kraków jest.
O, tam musimy dojść. Jeszcze kawałeczek i to nie jest cała trasa, nie ma 3 km, tylko ponad 3 km, ale w jedną stronę. Więc w sumie będzie z 7 może.
Starczyło bo Kraków gdzie? Anielka?
Więcej niż powinniśmy zrobione. Ale jesteśmy już w połowie trasy, teraz trzeba tylko wrócić.
Jak w połowie.
No w połowie, no bo jeszcze trzeba wrócić, Antosza.
Jesteśmy w połowie?
Tak, bo jeszcze musimy wrócić.
Ale szybciej się zawsze wraca, co nie?
No.
Dziewczyny nam stolik zabrały.
Super.
A tutaj nie możemy?
Możemy.
Dziewczyny?
Dobra, jesteśmy, doszliśmy do domku, za chwilę będziemy łódką sobie wracać. Zosia. TikTok.
Zuzia.
To jest to Instagram.
In the highs and in the lows, mountain tops and seas below, I know we'll always find a way home. City lights that burn so bright, starry nights and countrysides, we'll find all we need in this life. No matter where we go, at the end of every road, as the world goes by, we'll be side by side and we'll let the sunset glow carry us home. Every road we wander on, black of night to gold of dawn, we'll see all that we could be.
Nie,
Busia.
Gdzie my jedziemy, tata?
A jeszcze płyniemy na ten.
Za szybko! Nie! Tata, gdzie my jedziemy?
Jeszcze na latarnię morską.
Ej, ale fajnie. Ej, mi czapkę zdejmę zaraz. Ja się tam...
Trzymaj.
Ja się przechyla.
Trzymaj telefon.
Zuzia, telefon! Zuzia, weź mi śrubkę! Ten samym, nie tutaj ona,
Trzymaj go.
Jaka ładna pupa. Ja sobie pusię zrobię.
Zosia, tam, Zosia, pani.
Ona i tak nie rozumie.
Nic nam się nie stanie, pan specjalnie tak stoi. Teraz jedziemy z falą, więc jest lepiej.
Jest lepiej, to nie będziemy tak...
Widzisz? Trzymaj się!
Żartujesz?
Musimy płynąć do środka, teraz wychodzimy z łódki.
Wracamy nam teraz do zadania kamizelki.
Nie strasz Zosi, nie bój się. Tylko wpłyniemy teraz, widzisz? Piraci będą. Piraci z Karaibów.
Ja nigdy nie oglądałam piratów. Szukacie krabów. Ten piraty to
Dobra, już zjechaliśmy z łódki i jadymy teraz coś zjeść.
Ale pycha. Śpij się dobrze maka.
Mamy kalmary, frytasy.
Frytki są bardzo dobre. Polecam knajpę.
Na razie rewelka.
Keczupy.
Aha. O, pojedliśmy fest. Już chyba przez 3 dni nic nie będę jadł. <clears throat> Jedzenie pyszne, kalmary, bajka, stek też bardzo dobry. Ogólnie żeśmy się jeszcze nie zawiedli na jedzeniu w Maderze, a jeszcze nie spróbowaliśmy McDonalda. A też mamy tak w zwyczaju, że jak gdzieś jesteśmy, to próbujemy ichniejszego McDonalda. Nie to, co jest wszędzie, tylko zawsze się jakaś tam perełka z innego kraju trafi. Nie zawsze pyszna, jak to w Maku, ale nie ma źle. Dobra, polatamy tu jeszcze dronem i jedziemy dalej.
Weź jednego!
Nie są niedojrzałe. Zobaczcie, jedziemy sobie teraz gdzieś tam w stronę lewad i taka malutka farma bananowców. Nasza furka ogólnie. Jakiś Peugeotik.
Łódź lata te ptaszki. Takie grube.
No to zimno.
No, bardzo.
Niesamowite, przejechaliśmy kąseczek, no i
Idziemy do góry? Teraz gala, podskaczemy.
tak nam piździ, że to jest niemożliwe.
No, kurde, ja się tu prawie zabiłam.
Patrzcie, to jest chyba lewada.
Hop.
To są lewady, Tosia.
Czyli?
Tak się to nazywa.
Można tu wchodzić?
Można.
Idziemy?
No.
Tata, z moim palcem ja tu wpadnę.
No kus, kus.
Zosia tam chyba jest, czy nie? Nie jest.
<laughs> Tam wodospad jest, widzisz?
Gdzie?
Tam jest wodospad.
Taki duży?
No, tam skaczą. Uważaj. No. Kus.
Dalej rączkę.
Chodź tam do tego wodospadu, tylko dojdziemy. Wziąłaś telefon?
Nie.
Brawo.
Telefon. A ty zabrałaś?
Nie.
Tam tego nie jesteśmy. Myślałam, że tutaj wyjdziemy. Muszę buta zawiązać.
No.
Do telefonu.
No, uważaj.
Bo się tu zabiję.
Ale.
Chodź po kamykach.
Ja już tam nie idę.
Wąż koło ciebie! Tosia, ty pierdoło! Chodź tu!
Idę.
Powoli, powoli!
Ja się teraz zapiję jeszcze. I tutaj jeszcze wpadnę w ten
Tosia... Taka niespodzianka w drodze na mieszkanie. Już kapkę zmęczeni jesteśmy. Więc
Tosia wpadła do wody.
to się wpadła do wody, no. Całym butem.
Nie. To przez ciebie, bo ty mnie na tym kąpiel. O, jest mam wymówkę, że to nie jestem ja taka niezdarna, tylko ty mnie przestraszyłeś. No i mam mód jesienny.
Tak spontanicznie, bo nawet nie wiedzieliśmy gdzie. Wyjechaliśmy na Pico de Arieiro. Dobrze chyba mówię, nie? Tutaj popatrzcie.
Quando tu tens o carro na garantia, quando dá dores de cabeça, não dá nada, faz a
Sim, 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 sim. É.
Stąd my możemy sobie iść na najwyższy szczyt, czyli Pico Ruivo.
A gente E esta a gente sabe muito bem, é tudo venezuelanos e Ubers e Uber Bolts e Uber de tudo, tudo.
O, tu jeszcze jest jakieś obserwatorium. Dobra, dobra to jest. Jeszcze takie coś tutaj, patrz. Robisz te piździ. Robisz coś takiego. Chowasz to tu. Dobra. Aha, tu to spinasz. Z tyłu to spinasz. Dobra, dobra. Piździ niemiłosiernie, z 8 stopni tu jest. A na dole było plus 20 parę. Siemanko, to już kolejny dzień, chyba czwarty. Ale dalej drugi filmik. Jedziemy teraz sobie na takie naturalne baseny, które są zrobione tam z oceanu, zresztą zobaczycie. A teraz po drodze spotkaliśmy taki oto sobie ładny wodospad, który sobie tutaj spływa i płynie sobie tam do wody. Lecimy dalej. Chyba się będziemy widzieć na tych basenach, jak będzie jakieś słoneczko, bo na razie trochę piździ. Ale jak na grudzień tak nie ma źle. No.
No coś ty, Zosia, na których nie można się kąpać.
No fajnie.
To my się tu przychodzi.
I wygląda to fajnie, a by była...
No.
Zobacz takie...
Wygląda to dosyć ciekawie. Zobaczymy, czy jest zimno, czy ciepło. Słoneczko jest.
Już
Zobaczymy, jaka woda.
Gdzie idziemy? Tam?
Zimna.
Nie, no nie!
Tam najbliżej.
Tam na sam koniec, najbliżej fal.
Tata, ja nie umiem. Tata, ja nie umiem pływać.
Ale nie będziemy się kąpać tam na falach.
Ja będę się kąpać tutaj, w tych basenach.
Idziemy tam.
Nie, na basenach. A myślisz, że w basenach czy w morzu?
No to jest basen.
To jest gorpło.
Gorpła.
Patrz, jaką fulu!
Nie no, lepsze wczoraj było na łódce. No. To mogłeś zabrać GoPro.
Co?
Nie, jak Gorpło. Gorpło i nagrać na łódce.
Przecież nagrywałem na łódce.
Gorpło.
Gorpłem.
Gorpłem?
Bye, Gorbo.
Gorpło. GoPro. Gorpło.
Najgorzej, bo tam będę musiał wleźć do tej wody, ona na pewno nie jest za ciepła. No ale zobaczymy. Ogólnie fajnie, bo takie baseniki kosztowały nas za jedną osobę dorosłą, trójkę dzieci 70 euro. Więc nawet spoko. By się właśnie przebrać w plażowe rzeczy. No to wejdziemy do tej wody. Wow! Shit. Dobra, ta woda tu normalnie wpływa stąd. Do tego basenu, tu tędy. Patrz, jakie tutaj ryby to są normalnie.
Dobra, siedzimy sobie tutaj na teraz takim obiedzie, troszeczkę późnym, nad tym basenem i zaraz wam pokażę, jakie przyszły pyszności.
Turniej, zobacz. A to nie, to jest sos.
Muszelki, zupa pomidorowa, kreweciory
I Zosia. A Zosia?
i kurczak.
To się odcinie, kurde.
Zimno.
No, więc jemy.
Daj mi za frytki.
A tymczasem to już ostatni przelot dronem w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i jakiś fajny komentarz. Do następnego. Yo, yo, yo!